Witam Was, moi drodzy, serdecznie w kolejnym dniu na wyspie Koh Samui. Ja właśnie sobie przyjechałem po moją ulubioną maczę do Amazona i zabieram Was zaraz na budowę, żeby pokazać, co ciekawego się u mnie tutaj dzieje w inwestycjach Harmony Life. I to jest, moi drodzy, za mną inwestycja Harmony Life One, moja pierwsza inwestycja, którą rozpocząłem w połowie stycznia. Mamy połowę czerwca, więc pięć miesięcy. Mamy zrobione większość willi, są zrobione tynki, jest zrobiona elektryka. Za chwilę będziemy wkładać okna, także, moi drodzy, wszystko idzie do przodu zgodnie z planem. Zakończenie planujemy na koniec tego roku. A za mną druga budowa Harmony Life Hill, na której powstanie sześć luksusowych willi z trzema sypialniami, z trzema łazienkami, z tarasem na dachu, z widokiem na góry, z widokiem na morze. Fenomenalne miejsce do życia, fenomenalne miejsce do inwestowania. A po drugiej stronie ulicy mamy kolejne pięć. Moi drodzy, jeśli jesteście zainteresowani inwestowaniem w Tajlandii, serdecznie Was zapraszam do kontaktu. Pomogę, zrobimy to wspólnie i naprawdę będzie tutaj co robić i będzie na czym zarabiać.